Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszej kampanii Rzeczpospolitą Obojga Narodów w Potop Total War. No i jak pamiętacie, ostatnio odnieśliśmy tutaj zwycięstwo nad siłami mm, Brandenburgii, oblegamy Królewiec, no i odnosimy też całkiem fajne sukcesy tutaj na wschodzie. Niedługo uda nam się już, myślę, stłamsić bunt kozaków. Zdobędziemy Połtawę i Sicz, którą może nawet zburzymy po prostu z powierzchni ziemi, ukażemy zdrajców. No i potem, jak już zdobędziemy też Berlin, który tu jest oblegany, no będziemy mogli już się skupić na walce z jakimiś potężniejszymi przeciwnikami. Może pójdziemy na przykład na Tatarów, może tutaj na Siedmiogród. Mamy bardzo dużo możliwości. Możemy wziąć udział tutaj w krucjacie na Sztokholm, więc naprawdę mamy tutaj wiele rzeczy do wyboru.
Yes, my king.
Dobra, z tego co pamiętam też wszystko, co było do zrobienia, zrobiłem chyba już w poprzednim odcinku. Tak więc możemy sobie skończyć tą turę. O, tutaj widzę, że muszę jeszcze księżniczkę podesłać. Chyba ściszę nieco dźwięki gry, bo są dosyć głośno. O, widzę, że tutaj idzie armia krucjatowa Cesarstwa Rzymskiego, czyli Austrii, Habsburgów. No proszę, całkiem ładną siłę tam zresztą wysyłają. Cóż, to dobrze dla nas. Szwedzi będą przez to jeszcze bardziej osłabieni. Hmm, tutaj kozacy gromadzą jakąś armię. No tutaj widzę, że w Szwecji ładną armię też zgromadzili nasi przeciwnicy. Że... U, umarł Kartezjusz, no proszę. Tutaj mamy wydarzenia z tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku. Jeżeli was to interesuje, możecie to sobie przejrzeć. Eee, no i dobra, ściszę rzeczywiście nieco ten dźwięk główny, bo jest serio bardzo głośne to wszystko. Dobra, teraz tak. Tutaj mamy tego dyplomatę? Nie, kupca. A, kupiec miał iść tutaj do złoża złota. Tak, zdecydowanie musimy jak najszybciej się tam dostać, bo złoto jest bardzo ważne. No i fajnie by było już trochę ten dochód ogarnąć, żeby nie być <laughs> cały czas na minusie, bo to jest masakra jakaś. Dobra, idźmy tutaj na tą Połtawę. Mm, tutaj oblegamy nadal ten Kudak i myślę, że poczekamy, aż oni nas zaatakują. Myślę, czy by sobie nie wyciągnąć na przykład tych jednostek tutaj, ale może jeszcze trochę zaczekam. Możemy sobie wziąć na przykład te dwa oddziały i wsadzić je tutaj do fortu. Będziemy mieli za nie darmowe utrzymanie wtedy. Tutaj mamy tego generała, którego chciałem podesłać do e, Czarnieckiego. Tutaj jest jakaś śmieszna armijka w forcie. No proszę. Stanęli nam na drodze, przez to jeszcze chwilę poczekamy. No i myślę, że oba te miasta będę starał się wyczekać. Ten odcinek będzie nieco szybszy, jeżeli chodzi o ilość tur.
God's as you wish.
Bo zazwyczaj no to te odcinki były tak na jedną, dwie tury.
tury. A no teraz trochę myślę, że w tym odcinku więcej tur zleci. Dobra, tutaj sobie podeślimy moich kapłanów na zdobyty Słupsk, żeby wzmocnić katolicyzm, co zmniejszy tutaj jakiś ewentualny opór przeciwko mojej doskonałej i jedynej słusznej władzy. U, tutaj nam się heretyk zrobił. Będę musiał go potem rozwalić, bo nie tolerujemy takich niefajnych panów, którzy nam tu będą psuli naszą religijną jedność. Umarł jeden z naszych dowódców, Lubomirski. Szkoda i niedobrze, bo mam teraz też tutaj Kraków bez żadnej obrony. Nie mam kogo tutaj wysłać. Ewentualnie możemy tego Rakoczego wysłać w sumie tu do Krakowa. I w sumie może nawet to nie jest aż taki głupi pomysł, bo jednak wolałbym Krakowa nie zostawić bez garnizonu, bo to jest bardzo ważne miasto przecież. Dobra, teraz tak. E, tu już wszystko zrobiliśmy. Tutaj jest ta armia moskiewska, która mnie nieco e, niepokoi. No dobra, no ale trudno, nic na nią na razie nie poradzę, po prostu musimy poczekać i zobaczyć, jak się to wszystko potoczy. No to skończmy turę. Tutaj znowu zapomniałem o tej księżniczce. Widzę, że Brandenburgia jakoś nie próbuje się już nawet bronić. U, za to kozacy chyba wysłali swoją ostatnią armię przeciwko mnie. Więcej już sił zdecydowanie nie mają. I widzę, że mają nawet całkiem siły, które mogą mi tu zagrozić. Hmm, no, mają tutaj już w zdecydowanie wyższej jakości siły. Dobra, to spróbujmy się na przykład wycofać i zobaczymy, jak teraz mnie uderzą. Tak, bo jeszcze będą próbowali. Chociaż nie. Ale będziemy mogli na przykład teraz tą jedną armię już tylko rozwalić. Zrobimy to sobie tak krok po kroku, żeby uniknąć większych strat, bo jednak każdy mój człowiek jest na wagę złota, biorąc pod uwagę brak mojego dochodu.
Your Majesty.
Dobra, tutaj podeślimy tą księżniczkę dalej. I musimy tutaj sobie znaleźć, o, Wenecję.
Your eye
Pójdziemy sobie pogadać z Wenecją. Teraz tak, mamy tutaj polepszone relacje z Siedmiogrodem, fajnie, fajnie. Eee, coś jeszcze tutaj takiego ważniejszego mamy? U, upadła Szwajcaria, no proszę. W sumie możemy sobie na przykład na koniec tego odcinka zobaczyć, jak tutaj się zmieniła mapa naszej kampanii. Bo w sumie jeszcze tego nie robiliśmy, już mamy chyba piąty odcinek tej serii. sześćdziesiąt florenów da nam ten kupiec, no dobra, nie jest to jakiś zły wynik. Zadowoli mnie to nawet.
Myślę, czy podesłać tego generała tutaj, czy wysłać go jednak do Krakowa. Dobra, Kraków jeszcze sobie na razie tu poradzi. Raczej nie jest w żaden sposób zagrożony. Natomiast tutaj ta armia może się spodziewać ataku niedługo ze strony wroga, więc myślę, że jeden oddział husarii na pewno im pomoże. Ta. Dobra, tutaj musimy wysłać jakiegoś lepszego kapłana, żeby pokonał tego heretyka.
You wish
Spalmy go. O proszę.
God's servant.
Skubany się stawia.
Does this heretic? Yes, my king.
Hmm. Sprób- Czy mam jeszcze jakiegoś tutaj bardziej wylewelowanego kapłana, który by mógł to spróbować zrobić?
God's servant.
Dobra, temu się udało, świetnie. Więc mamy jednego heretyka mniej. Doskonale. No i tutaj prawie w jedną turę trzydzieści procent katolicyzmu przybyło. Fajnie. Eee, tak, tutaj wejdźmy sobie do tego fortu. No i zawsze trochę ten dochód mi się polepszy dzięki temu. Jak tutaj ta Moskwa? Oni sobie tu stoją, widzę, i nie podejmują żadnych większych działań. No dobra. Niech będzie. Mm, Okej. I teraz tak, tutaj Jan Kazimierz niech zaatakuje Połtawę. I myślę, że mogę nawet spróbować ją zeszturmować sobie. Biorąc pod uwagę brak żadnego garnizonu de facto tutaj. Możemy to sobie rzeczywiście autom-, U, ała. Nie spodziewałem się, że automatyczne rozstrzygnięcie może być aż tak kosztowne dla mnie. Zazwyczaj to jednak nie było aż takim wielkim problemem. No dobra, no mam nauczkę na przyszłość, żeby tego po prostu nie robić. No i chyba pierwszy raz w tej kampanii mamy plusowy dochód. U, tutaj mamy spadek cechy, bo wyrżnąłem obrońców Połtawy. No ale tak się trzeba rozprawiać z, ze, ze zdrajcami przecież, co nie? Ich zdrada nie może jakoś obejść się bez kary. Dobra, pokonajmy sobie teraz tą armię. I myślę, że to sobie poprowadzimy już osobiście. Tym bardziej, że jest to tylko jedna armijka, więc myślę, że raczej oni nie będą większym wyzwaniem. Możemy sobie tutaj zapisać jeszcze na wszelki wypadek. Tutaj na tym save'ie powiedzmy. I dobra, lecimy. Zdecydowanie Jeremi jest bardzo już doświadczonym dowódcą, więc kozacy, ich kolejna armia nie będą. No i jak już to pokonamy tą armikę, to kozacy de facto już będą mieli przesrane. Dobra. Mamy kolejne śliczne pole. Naprawdę kocham te, pole, te pola bitwy, bo są takie równiutkie i bez żadnych drzew, że ach, nic tylko prowadzić na nich bitwy. Dobra, rozstawmy się tu jakoś sensownie.
Oczywiście na środeczek pójdzie tutaj moja piechota strzelecka. Za nimi pójdzie moja lepsza piechota mm, walcząca wręcz. Na boki ten taki bardziej motłoch. Tu, o, w ten sposób. Tutaj dałem tych pancernych z tyłu, bo mimo wszystko nie chcę ich stracić. Może jak mój dochód się ogarnie, będę mógł ich sobie kiedyś przetrenować. Tutaj część husarii damy na jedno skrzydło. Tutaj damy sobie część na drugie skrzydło. I Tatarów powiedzmy sobie damy też tutaj na to skrzydło. No i doskonale. No i z piechoty zrobimy sobie kolejną grupę. No i zaczynamy bitwę. E, dobra, teraz tak. Tutaj mamy tą grupkę, to podeślimy już sobie tutaj gdzieś. O, może tak. Będą tutaj od boku najeżdżać. E, ta husaria też niech leci tutaj od razu na bok. Mm, no i moi Tatarzy może niech tu sobie podjadą i poostrzeliwują przeciwników. Więc mam bardzo dużą ilość kawalerii jak na kozaków. Zdecydowanie. Będę musiał tutaj bardzo uważać, żeby nie zrobiłem jakiejś bolesnej szarży. Dobra, wyślijmy może nawet już tu husarię, żeby pokonali tych choler, cholernych yy, kozaków. Tutaj może niech ta czerń jakoś podejdzie. Bo zdecydowanie się trochę obawiam. Dobra, tutaj moja piechota też ładnie im da popalić. Dobra, tutaj ta flanka jest w miarę odsłonięta. U, ale tutaj bardzo duży ostrzał prowadzą na mnie, no proszę. Widzę, że mam jakieś mocniejsze jednostki strzeleckie w tej armii. O Jezu! Naprawdę bardzo mocno mam tą jazdę. Zdziwiłem się, że aż tak tutaj mi trują tyłek. Naprawdę się nie spodziewałem takiego rezultatu. Dobra, podeślimy tutaj jak najszybciej tą jednostkę piechoty. E, teraz tak, tutaj mamy te dwa oddziały husarii, to podeślimy sobie do tyłu i spróbujmy przeprowadzić kolejną szarżę, bo bez tego będzie ciężko tutaj ich pokonać. Naprawdę nie spodziewałem się aż takich rezultatów po ich jeździe. Dobra, tutaj niech moja jazda ostrzeliwuje ich jazdę. Jak tutaj to wygląda na boku? Dobra, tutaj jeden oddział husarii możemy wycofać, a następne niech uderzają. Dobra, moja piechota tutaj ładnie strzela, więc to na pewno da ładny efekt. Trochę światło jest zrąbane, bo bez podświetlania naprawdę ciężko stwierdzić, którzy są moi, a którzy są przeciwnikiem.
Okej. Jak tutaj to wygląda? Podeślimy od razu już sobie ten oddział, powiedzmy, na tych. Tutaj wycofajmy się i przeprowadzimy za chwilę kolejną szarżę husarii. No, trochę jednak stracę w tej bitwie.
The enemy are badly bloodied.
Mieli jednak też już nieco wyższej jakości jednostki.
They have lost half their men.
Musieli zwerbować sobie w tym czasie. Przyspieszcie, panowie. Dobra, tutaj widzę, że ci zostali załamani. Uch, moja piechota też tam widzę dosyć mocno po tyłku niestety dostaje. U, tutaj wysłali na mnie jazdę. Dobra, podeślimy sobie husarię, żeby ich zaatakowali. I podeślimy jeszcze jeden oddział, zostaną zaatakowani tu z trzech stron. No, ten oddział został tutaj na flance niemal całkowicie rozbity. Dobra, podeślimy tutaj husarię, żeby jakoś pomogła.
By the great...
U, tutaj
Our men have slain the enemy general.
musimy nasz, jak najszybciej podesłać jednostki, żeby zaatakowały tutaj jazdę hetmana.
Lose their wits.
Widzę, że jakiś ich dowódca umarł, przynajmniej z tego co mój doradca, więc chociaż jakiś plus. Dobra, tutaj podeślimy sobie ten oddział do walki z piechotą. Dobra, tutaj naprawdę moja piechota bardzo ładnie sobie poradziła, ostrzeliwując wrogów. No i już tak naprawdę wygraliśmy tą bitwę. Teraz została tylko formalność, czyli wyrzynanie przeciwników. Mhm. No i już to będzie ładny koniec, myślę. Tak, kontynuujmy.
Look how our cowardly foe runs.
Postarajmy się, żeby nikt tutaj nie uciekł.
I suppress the attack.
W miarę możliwości przynajmniej. Gdzie tutaj są ci koza-, Tatarzy? Kto by tutaj został do wycięcia? Możecie tam spróbować dojechać, ale wątpię, żeby się udało. Dobra, no i przyspieszmy już sobie naszą steczkę. No i w ten sposób odniesiemy tutaj bardzo ładne zwycięstwo. Możemy powiedzmy tych spróbować dogonić. Jestem ciekaw w sumie, kto teraz jest ich przywódcą, skoro ostatnio zabiliśmy Chmielnickiego. Raczej jakiś niezbyt dużo znaczący typ. No i jeżeli uda nam się go zabić, no to może uda nam się de facto tutaj pokonać już hetmanat. A i tutaj niestety ten oddział uciekł. Nieco się zagapiłem. Dobra, kończymy już. Jeżeli zabijemy kolejnego hetmana, to może ostatecznie kozacy już upadną.
All civilized peoples will be awed by the victory we have won here today.
No i straciliśmy trzystu ludzi, oni stracili prawie całą armię, więc ładny wynik. No i będziemy mogli sobie wrócić do oblegania.
Nie wiem, drobną ścinkę, nieważne. Dokonajmy, myślę, egzekucji, nie będziemy okazywać litości. No i możemy wrócić do oblegania tej osady. Świetnie. No i w trzy tury tutaj będą musieli się już poddać. Dobra, tutaj mamy zdecydowanie wzrost cechy, strach. No jakoś mnie to nie dziwi, bo już nie wiem, który raz tutaj wybijamy wrogów. Więc niedługo imię Wiśniowieckiego będzie przerażać wszystkich przeciwników. A tutaj widzę, że Mołdawia mi się jakoś niebezpiecznie pałęta w moich ziemiach i trochę mnie to martwi, jak mam być szczery. Boję się nieco zdrady z ich strony. Dobra, skończmy turę. Okej, tutaj mnie zaatakowali Prusacy. No i cholera... No mamy tutaj bardzo wyrównany stosunek sił. No i nie wiem, czy próbować się im tutaj oprzeć. Nie mam de facto kawalerii poza dwoma oddziałami generalskimi w tej armii. Hmm. Wiecie co? Myślę, że lepiej spróbować i, i wybić ich armię jedną po drugiej.
We shall not abandon the cause. Regroup!
Oj, tutaj co oni próbują zrobić?
Lift the siege.
Trochę się boję jakiegoś okrążenia. Mhm. Czyżby? A, jednak nie, nie zaatakowali mnie jeszcze. Dobra, to zobaczymy, czy nam się uda jakoś to ładnie porozbijać. Oj, widzę, że tu kozacy są też już dosyć zdesperowani. Mm, u, tutaj Szwecja mi wypowiedziała wojnę, widzę. No, to zaczyna się robić nieciekawie w tym momencie oficjalnie.
We must fight or forfeit.
Fu, miał się zacząć właściwy potop. No cóż, w takim razie nie mam zbyt dużej opcji. Muszę tutaj jak najszybciej zdobyć królewiec, pokonać Brandenburgię, jak tylko się będzie dało. I pokonać Szwedów. Mhm. Wenecja wypowiedziała wojnę Szwecji. Doskonale. O, i mam nowego dowódcę, Kazimierza Sapiehę, który znajduje się w e, Mohylewie, więc trochę na zadupiu naszego potężnego państwa. Ale podeślimy go do Krakowa.
Set watches.
Dobra, pogadajmy sobie z tą Wenecją, jak już tutaj mam tą księżniczkę. Czy ja z nią mam sojusz?
An honor, my
Chyba mam, tak. To poszukajmy sobie jakichś innych państw we Włoszech.
with pleasure.
Możemy na przykład pójść do państwa papieskiego. To nie jest głupi pomysł.
Okej. Dobra, tutaj podeślimy sobie jeszcze tych kapłanów, żeby tutaj w tym Słupsku ponawracali. Tylko boję się, że niedługo mogę go utracić. Dobra, czy mogę zdobyć już tutaj yy, królewiec? Mogę. Ale dobra, zaczekajmy jeszcze z tym chwilkę. Eee, Dobra, tutaj mamy ładne obleganie. I spróbujmy tutaj przejść tą armią Jana Kazimierza na tą stronę Dniepru. I zaatakujemy sobie Sicz. No i w ten sposób e, oba tutaj już ostatnie garnizony kozaków będą oblegane. Więc chociaż jeden problem będzie z głowy. O, tutaj zapomniałem jakiś kapłanie. Dobra, to niech tu leci. Teraz tak, jak tutaj się zająć tymi Prusakami? Czy mogę zaatakować w nocy? Niestety nie mogę.
Honorably, my lord.
Więc jestem nieco w tyłku. Na, na razie nie będę tutaj... Chociaż jakbym zaatakował tak? No nie, niestety nie.
We march to
Dobra, no to po prostu będziemy tutaj jeszcze czekali na rozwój sytuacji armią Czarnieckiego. No a tutaj armią Radziwiłła będziemy próbowali już y, szturmować y, Królewiec, żeby zdobyć go jak najszybciej. Aha, zdecydowanie będę musiał podjąć się tej desperackiej próby, bo musimy jak najszybciej to po prostu zrobić, bo no zanim ta osada się podda za te siedem tur, to my możemy już tutaj bardzo spory problem z armią szwedzką. Tak więc no musimy po prostu ten królewiec zdobyć. No i dobra, myślę, że tą bitwę poprowadzimy sobie osobiście. Nasz pierwszy szturm na osadę, ale zrobię to w następnym odcinku. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i zobaczymy się już wkrótce. Cześć!